Howdy, z tej strony wasz przyjaciel Flowey. Dzisiaj yy, gramy w Pixel Worlda. O. Więc dzisiaj yy, poproszę ciebie, mój drogi widzu, o białe rzeczy. Tak. Ty o ows, o owsky, czy jakoś tak to się wymawia? Oowski, mogę tak mówić? Więc oowski, jak masz coś białego lub sadzonki czegoś białego, ważne, żeby to nie były cegły, tylko coś takiego szarego lub białego. To proszę cię o oski, daj mi je, bo budujemy niebo. Będziesz miał dużą działkę w niebie. Tylko potrzebujemy tego dużo, więc po tym filmiku zapraszam cię na Pixel Worlda. I tak, kończę serię z Minecraftem, bo już mogę lagów znieść. Więc kończymy Minecrafta, ale za to nowy rozdział zaczynamy w Pixel Worldzie, czyli niebo. Tak, niebo wybudujemy, a nad niebem yy, nic nie będzie. No i tyle. Będą poszczególne, tak gdzieś koło respa. Bym chciał, żeby były takie chmurki i po tych chmurkach by się wskakiwało do nieba. Więc widzimy się na Pixel Worldzie. Chwila. No więc widzimy się na Pixel Worldzie. Już jesteśmy na Maltanii, zaraz wejdziemy na Maltanię, widzicie. Proszę cię, Owski, o te białe rzeczy, ponieważ będą przydatne. Posadź je, a ja aktualnie tyle chyba bym chciał zrobić. I na odcinku następnym, czyli jak Owski mi będzie pomagał budować niebo, to będzie właśnie odcinek z budowy nieba. Więc ten odcinek taki krótki, ale już spróbuję zrobić takie jakby schodki, bo może tam jakieś białe rzeczy Owski zasadził. Ważne, żeby to nie były cegły. Taki wiecie, me, meble, meable lub coś białego, czyli kwarc na przykład. O to cię proszę, Owski. Teraz może za, za, wezmę jakieś białe rzeczy od, yy, od Patryka, sorry. Szanować przyrodę. Nowy hashtag będzie. Czyli my, mycierączek będzie nowy hashtag nasz ogólny. Szanujmy przyrodę to będzie nowy hashtag. Więc zaraz go dodamy. Więc jak widzicie po tytule, będziemy budować niebo. Jak też mówiłem.
Yy, już? Mamy lagi. O, Owski. Gdybym chciał, to chwila, bo są lagi w Maltanii. Nie tam. Do góry. O, tu w tym miejscu będą y, białe te. Więc lecimy do Patryka. Łe. He. Skoczyłem. Patryk, tu białych rzeczy nie ma. Kurde. Łowski, ratuj. Jak zobaczysz ten odcinek, to zbudownie nie będzie odcinka, ale gdy już będzie niebo, to te, gdy będzie niebo, to będzie odcinek. Zapraszam na odcinek z właśnie nieba, które wam pokazuję, ponieważ nie będziemy go budować na odcinku, ponieważ to będzie nudne. Więc tyle chcę powiedzieć o Oskiemu, że błagam cię, Oski, daj mi coś białego. A to możesz sobie ściąć Owski, bo to mi niepotrzebne. Więc wypływamy na górę i kończymy ten odcinek. Więc zaraz kończymy ten taki szybki odcinek o niebie, który będę chciał wybudować Owski. To jest tylko taka formułka dla ciebie, żebyś mi dał jakieś y, białe rzeczy. A, i to jest mój y, ten, więc jakbyś miał jakieś y, bloki, wiesz, tutaj byś mógł dać złoto, to byś mógł, no coś, co jest cenne, byś mógł tu dać, proszę cię. No na tyle Owski, to tam chyba nic u siebie nie robiłeś. Tak nie robiłeś, więc żegna się z wami wasz kochany przyjaciel Flowey przy naszym... Albo nie, będzie fajny akcent, więc żegna się z wami wasz kochany przyjaciel Flowey, więc do zobaczenia.